Was... <clears throat> Nie. <clears throat> Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Postirola, jest ze mną dzisiaj Lisiczka.
Hejo!
Pogramy sobie troszeczkę w VampireZ, bo jestem jak Edward Cullen ze Zmierzchu. Zacięcie, <laughs> hehe. E, lecimy.
Mm, tak, jesteś tak samo straszny.
Nie, tak samo, tak zabójczo przystojny. Dodało cię?
Przy okazji, tak, tak, jestem. Przy okazji nie wytnę tego, jak się źle przywitałeś.
Okej.
<laughs> Cieszysz się?
Znaczy, upokarzasz mnie troszeczkę i mi jest przykro z tego powodu, no ale widocznie muszę to przeżyć. Czemu tak siedzisz w kącie? Ruszaj się, integruj z grupą, halo.
Um, jak to siedzę w kącie? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Czekaj, czekaj, gdzie jesteś?
Chodź, chodź tu, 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 halo. Widzisz mnie?
No widzę prawie, ledwo.
Podbiegnę kawałek. Dobra, przechodź tu.
Okej, teraz cię lepiej widzę.
Musimy się ten... Skąpi, skampimy się w jakimś budyneczku. Myślę, że to będzie odpowiednio i będziemy sobie czekali, aż przyjdą po nas po prostu na shifcie, tak grzecznie.
Mhm. Mhm.
Tam są drzwi na dole. O, nie topesz. E, to jest, on chyba wykupił to za tego.
O!
No, zrespił się.
Uważaj! Za tobą biegnie.
Dobra, leży. Kurde, dostaję jakichś zawrotów głowy. Wchodzimy tu, do tej biblioteki?
No. No.
Tutaj shiftuję. I tu by się przydało gdzieś skampić w zasadzie. One mogą rozwalać okna, z tego co wiem.
No. Ja się będę tutaj trzymać.
To ja tutaj, czy coś. Ciebie zaatakują pierwszą, bo jesteś dziewczyną i w ogóle to jesteś tak na, na wejściu od razu. E, Golda trzydzieści pięć. Czy ja jestem już coś za to w stanie kupić? Jakiś lepszy mieczyk.
Ja mam czterdzieści siedem.
A, no bo ty jesteś, tu masz rangę youtuber <laughs> na Hypixelu, ej, to by musiało być do jakiegoś miliona w ogóle.
Nie mam.
P D, ranga tylko dla PewDiePie'a. P D wróć do Minecraft, please. Eee, to jest tak. Żelazna zbroja jest za tysiąc. A ty kupowałeś wcześniej jakieś wzrosty końców na tych tych? Na Hypixelu właśnie?
Tak.
Tak, no to właśnie dlatego pewnie masz więcej ode mnie.
No.
Dobra, no to czekamy.
Ja mam mieczyk.
Poopowiadamy jakieś straszne historie na przykład. A zenchantowany masz, widzę, bo widzę go na czarno.
Y, tak. <laughs> Mam z sharpnessem dwójką.
Kurde.
Ktoś idzie. Z tamtej strony. To jest czerwony nick?
Nie, chyba nie.
Chyba tak. To chyba... Nie. O Boże, ale mnie wystraszył.
Aż się wystraszyłaś. Aż to poczułem w głosie twoim, że się wystraszyłaś. Dobra, kupuj, kupiłbym jakiś miecz.
No bo ty mnie powinieneś chronić. Jesteś silnym męskim mężczyzną i, i powinieneś mnie chronić.
E, dobrze, działajmy według stereotypów. Ja cię obronię. E, tylko siedź w domu i czekaj z obiadem. <laughs> Co?
What? Że jak? Zabić cię?
Jak już, no ej, jak już stereotypy, no to lecimy normalnie całościowo.
Dam się zamienić w wampira i cię zabiję, ale...
Ej, no, ale to będzie, ja czuję, nie, że ty zginiesz pierwsza i to będzie takie Posti, gdzie jesteś?
Nie, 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 nie. To będzie takie... Postik, gdzie jesteś?
No i nagle takie ua, i takie pazury w ogóle wszystko.
Ja tak nie robię.
Transformacja w tego. Nie? Ty tak bardziej subtelnie po prostu podchodzisz do kogoś i normalnie sztylet w gardło.
Nie. No.
No. Jest się czym szczycić.
Tak bardziej po kobiecemu.
O.
Wiesz, y, masz pieniądze. Zabijam go. <laughs> Haha. Mam dziesięć końców.
Dzięki.
Haha, i dwa golda.
Jak ty chyba kieszonkowe mi dałaś.
Gdzie jesteś? Aha, dobra. <laughs>
No tak czekam, no bo nie wiem w zasadzie, te, czy oni tacy się wydają niemrawi troszeczkę, tak podchodzą do mnie, niby tak, niby tak, ej, Posti, zabijemy się, o,
Wiesz co? Zombie powinniśmy bić, żeby mieć więcej golda.
ale to one chyba powinny do nas przychodzić, czy coś.
Yy, no tak.
No, a nie przychodzą.
Ten gościu tu jest odważny.
Ej, fajnie by było, jakby to działało tak jak klikery, że im dłużej jestem na tym, na grze i kupuję sobie za coinsy, to tym dłużej na przykład mogę sobie kupować, że będą mi coinsy wcześniej, znaczy szybciej wzrastały, nie? Bo ja teraz nie mam żadnych itemów na przykład.
Ale za każdą falą chyba dostajesz więcej.
Tak? Aha, no to chyba, że...
No i za każdą falą coraz więcej zombie jest, które możesz zabijać i zdobywać na tym końcu, nie?
Kupię sobie secik, pierwszy taki podstawowy. Czyli pół armora. Gitara. Nie zabiją mnie tak łatwo.
Nie stać mnie. <laughs> On do mnie pisze, żebym przestała, żebym nie wychodziła.
Zauważyłem, że w ogóle... <laughs> Don't go. I will stay here with you and I will protect you.
<laughs> Jeszcze się tak na mnie patrzył i tak na mnie machał, że nie, nie, nie. Nie, zostań.
Ale fajnego ma skina, patrz, jakie ma fajne przejścia kolorów na nim.
<laughs> Widzisz, jak kiwa główką, żebym nie wychodziła.
<laughs> No dokładnie. Jak on cię kocha chyba. Teraz już nie wiem, jaki klik, clickbait zastosować w tytule rozwścieczona lisiczka, czy lisiczka zostaje, jest podrywana na przykład, albo coś takiego. Jak nagle Crazy Smith z dramą wleci.
Amant lisiczki. O, zombie, zombie.
Gold, gold, aha, czyli in- in-game'owo to jest gold, a na serwerze są coinsy. Dobra, okej, ogarniam.
Tak.
Zombie dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa.
Za końcy kupujesz to, co masz... Yy...
I have flame sword. To...
Achievement unlock, let the world hear your voice, co? Że napisałem coś na czacie w sensie.
Taki achievement dostałeś?
Kurde. No.
Dopiero teraz?
No, bo ja- no mówię ci, ja tu rzadko grywam na Hypixelu, zazwyczaj na Skybase patyczkiem zawsze.
Okej.
Gold, dobra. No, z- no faktycznie miałeś rację, no teraz to już tak konkretnie wygląda. Jeszcze trochę tu przykampimy, ja będę miał seta całego. W sensie jakieś tam fajne miecze, do tego dolecam jeszcze.
Ja mam dwanaście tylko, ale bo kupiłam wcześniej, nie? Mam już seta i mam...
Miecz lepszy pewnie.
I mam mieczyk z sharpnessem, no.
No kurde. Jak ty jesteś lepsza w to ode mnie, a ja tu chciałem się pokazać, że jestem taki pro player, bo gram w to od wczoraj.
No bo ja grałam tutaj wcześniej dosyć sporo i zbierałam te monety.
Bo to kiedyś było popularne bardzo, nie?
Hmm?
Znaczy, m, kiedyś dużo ludzi z te... Jezus Maria. Kiedyś ludzie z tego nagrywali sporo, nie?
O!
W sensie tam jakieś tam wertezy, jakieś tam.
O, nie, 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 on jest witchem! Zabił mnie.
A ja go zabiłem. I przyszedł kolejny i mnie zabił. Dobra, lecimy teraz! Let the hunt begin normalnie. Lecimy ten lisiczka and Posterior Vampires, Vampire Dairy, Dairies of Vampires. Lecimy e, hunt the e, people down. E, Best English ever. Tak.
We are going to hunt people down.
Jak ty normalnie znasz bardziej ode mnie angielski.
Jestem starsza. To na pewno przez to. Zabiliśmy go.
Dobra, dobra. O, no i genialnie. Ty, ty, ty też tu jesteś.
Hm?
No i wszystko. No bo zabi zabili, zabiłaś kogoś ze mną właśnie chyba, bo tam też tam byłem.
No.
Ty biegasz za mną, czy co się dzieje?
Nie wiem, teraz nie widzę.
O, ja ciebie widzę, to ja cię za tobą pobiegnę teraz, o.
Widzisz to?
Zniknęłaś mi. Znik zniknęłaś mi. Ty jesteś batem?
Patrz. Tak? <laughs> To ja to nie topesz.
Widziałem, no.
Kliknij na redstone'a.
Ja wiem, ja wiem, wiem, wiem. Można tego bat- platforma i wtedy się lata, ja widziałem. Tylko że potem chciałem na przykład robić takie akcje, że...
Nie mogę tu wejść, bo te zombie mi zasłaniają drzwi. Fajnie.
Ej, ja puszczę im tego Diamond Baby. Leci, moje Diamond Baby. Ten czerwony zombiaczek mały to moje jest.
Nie mogę otworzyć. O, dobra. Udało mi się.
Ale wleciał mój Diamond Baby jeszcze do środka. Fajnie, fajnie, fajnie.
Ała.
Ja tam nie wbijam, za dużo ludzi jest.
Poza tym, wiesz co, jeżeli tutaj grasz
Mhm.
yy, dużo, na przykład w minigamesy,
To potem się przenoszą jakieś bonusy z innych trybów na inne tryby?
yy, tak, na minigamesach nie możesz kupić sobie nic, więc zrobili, że możesz przelać yy, kasę z minigamesów na inne, na inne miejsca.
Tutaj. Okej, czaję. Ale to wszyscy... W ogóle, co to za gromada jest zombie? W ogóle? Ktoś umarł?
Zombie się pojawiają tam, gdzie ty jesteś, więc... Tutaj, oni są tutaj Diaksowi, fajnie.
Aha, czyli że ja je spawnuję w zasadzie. Tak? Jaxowi? No to pewnie wygrali już, nie?
Wezmę sobie to. A to Flaming Arrow jak działa? Follow the arrow, make sure particles are enabled.
To niepotrzebne, bo to ci tylko pokazuje, gdzie oni są.
Aha, Jezus Maria, myślałem, że strzelam w nich czymś. Dobra, e, no to w takim razie już...
Okej, stargetowałam tego gość, e, zombie na tego gościa. Także wszystkie zombie się teraz na niego rzuciły. Fajnie, zamknął mi drzwi znowu.
To ja wbijam po prostu tu. Padł! Chyba. Tak? Nie, nie wiem.
Nie.
Gubię, gubię go w tym tłumie. On jest niewidzialny?
Nie.
Ja go nie widzę. Tam sta stały particlesy i zombie wszystkie jak pobiły. Teraz muszę do... Ha ha Hunter polskiego musi znaleźć lisiczkę. Mnie to jakiś awczo w ogóle typ. Nie, nie podoba mi się.
Ała, zabija mnie, zabija mnie, zabija mnie.
Nie żyj.
Żyję, żyję.
Ale w zasadzie wampiry to mają taką za, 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 ten zadanie w zasadzie takie, żeby padać i coś robić tylko, nie? W sensie jak one umierają, to coś...
Tylko że wiesz, jak niektóre rzeczy są na przykład do kolejnej śmierci, nie?
Mhm. Padają te survivorsy w środku.
Dobra. Też możesz sobie przelać końsy, które masz za grę na krew.
A no wiem, ale to właśnie ja chciałem w drugą stronę zawsze, że jak nazbieram trochę krwi, to chciałem coinsy sobie kupić na serwerze, żeby potem sobie jakieś bonusy dać, perki i tak dalej.
Nie opłaca się, bo końsy możesz zdobyć na przykład grając w minigry.
Ale ja właśnie rzadko na Hypixelu gram i w tym jest problem, nie? Bo ja na ten zazwyczaj gram z Mortalciem na Hive'ie. I tutaj tam, znaczy no, no z serwera na serwer nie przeleję.
No tak, na Hive'ie są fajne gry, ale tutaj na przykład nagrywam Arcade Games, jak chcę grać.
Aha. A w ogóle tutaj oni mają tak genialnych programistów, że widziałem tam jakieś tryby właśnie te heroesy i tak dalej, że tam niby można być Batmanem i tak dalej, tam sobie po, pobierać te skiny takie. Ten tekstur packa serwerowego, serwerowego ci wrzuca i masz normalnie tam na przykład głowę taką trzy D złożoną tam z kilku tam milionów pikseli.
Nie możemy ich zabić!
No w ogóle tu jest taka chmara zombie, że jak oni by tam weszli, te, te zombiaki do środka, to by się zadziało ostro.
No tak, tylko że te zombie się tam nie mieszczą. Kurde, w wodzie płynę.
Ja nie widzę drzwi.
Tknęłam!
Padł ktoś chyba. Tak, no. Timmy was killed by coś tam.
Okej. Tutaj gdzieś to... O, właśnie, widzę.
Oni są właśnie niewidzialni chyba, nie? Ja nie widzę tego kolesia na przykład.
Nie są niewidzialni, po prostu jest tutaj tyle osób, że wiesz.
Nie, to ja go nie widzę. Oni biją wszyscy u mnie taką, jakby, wiesz, miejsce, w którym nic nie ma. Tylko widzę te, te, te particlesy od jabłka, o właśnie, na przykład typek je właśnie, jabłko.
O! Wygraliśmy? Pierwszy raz, dzięki tobie, nie?
Wygraliśmy!
Po prostu zawsze jak w to grałem, to przegrywałem. Ale w ogóle teraz genialnie jest.
Bo sobie wykupiłam super siłę.
Tak? No, ja właśnie ja też chciałem wcześniej.
No, na koniec.
Też chciałem wcześniej, ale teraz to już... No to są jedne z tych sposobów właśnie, żeby wygrać, no. Lecimy jeszcze jedną?
O, pewnie! Przecież dopiero dwanaście minut nagrywamy.
No to lecimy, kurde. Już, już, już widzę, jak mi się to będzie wrzucało, nie? Bo ja, <laughs> jak jest ten, jak jest renderowanie w Sony Vegasie, to ono ma tam bitrate, tam, który ustawiasz na przykład w O B S-ie, żeby tam jakość filmiku ci tam podskakiwała, nie? To w Sony Vegasie to jest tam chyba tam dwieście dwadzieścia tysięcy.
Mhm. Au, ała, ała, nie, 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 nie.
Ej, wszyscy są Mikołajami. Co się stało?
Utknęłam! Mm, nie. Fajnie. Latam w powietrzu.
Ale tepnie cię chyba. O nie, zginęłaś, gdzie jesteś?
Wyrzuciło mnie.
Z gry?
Za... Tak!
O kurde, to ja wychodzę.
<laughs> Musisz wyjść. Wyrzuciło mnie za flya, bo utknęłam w powietrzu. Świetnie. Hmm.
Jestem cały czas z tobą w party teraz? Boże, jakie genialne są te party classy.
Nie wiem, spróbuj wyjść na lobby i wejść do gry. O.
Dołączyłaś?
Tak.
Dobra.
Przynajmniej nie jestem zbugowana.
O, ja też już nie. Insulin L P, co?
A ty też byłeś zbugowany?
Znaczy, nie, teraz spadłem z tej góry i tak chwilę przystanąłem w powietrzu, to myślałem, że teraz ja się zbuguję.
Ja po prostu leciałam w powietrzu i nie umiałam spaść.
Może robimy od razu, żebyśmy się zrespili jako wampiry.
Chcesz? To nie jest takie fajne.
Nie wiem, no byśmy mogli pohuntować ludzi. No to jak chcesz, nie, to, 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 tylko zaproponowałem, nie?
Wiesz co, wampirem zawsze możesz szybko się stać, jak nie uważasz.
<laughs> No w zasadzie racja, nie?
Okej. Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś?
To idziemy kampić. Ej, fajna jest ta mapa.
O, jesteś.
Ej, poczekaj, o jesteś, chodź. Tylko teraz czekaj, muszę odpalić, o.
Chodźmy gdzieś. Masz to oszukane, tak?
Jezu, albo nie możemy biegać teraz. No ja jestem oszukany, ja widzę całą mapę. Idziemy do domku gdzieś daleko, żeby nas nie, nie znaleźli.
Widzisz całą mapę, a jednak mimo tego... O nie, zgubiłam cię. Zgubiłam się.
W lewo poszedłem. O, widzisz mnie przez ścianę.
Zgubiłam się.
Tu, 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 tu.
Nie wiem, gdzie jest tu. W domku?
A bo ty nie widzisz mnie, to ja ciebie widzę. Dobra, to, to, to chodźmy tu, no.
Okej.
Zostańmy tu.
<laughs> Może chodźmy na górę.
A bo czekaj, chodź jeszcze tą drugą stroną może. Tu coś się może...
Ja poszłam na górę.
Okej, to idę do ciebie. Co ty tu ma... Jak ty... Aha, to jest ten, dobra.
Czekaj, tutaj. O, ja cię kręcę, da się, tak?
Chyba nie. Chyba trzeba mieć jakieś perki. O, niszczą te szyby. A to nie wiem, czy nasi, czy ich. Ich chyba. Bez, bez tego, w formie nietoperza, no.
Tak, widzę coś. Widziałam coś, widziałam nietoperza. Widziałam nietoperza, ratuj.
Biję go. No kurde, nie lataj mi tu, no.
Jest tam nadal?
Lata tu Gacek. Do światła przyleciał. On na sklepie chyba, on nie wie, że musi wyjść z formy nietoperza. Idziemy stąd może, co? Wyskoczymy tym oknem? Film akcji?
Nie możemy go zniszczyć, tylko on może go zniszczyć.
Dobra, nieważne. Dobra, <laughs> nieważne. Już to jestem ogarem.
Chodźmy na dół.
Idę, idę.
Tam jest dziura.
Gdzie? A tu.
Aha, tutaj nie można wejść, dobra. Tylko pamiętaj, żeby nie iść za szybko, bo ja cię...
Okej, okej. Już teraz, teraz chilluję. Idziemy do drugiego domku, chodź. O, i tu jest genialnie, to nas nikt nie znajdzie.
Tak? <laughs>
Jakieś w ogóle reklamy pieniężne na czacie się pojawiają.
Okej.
Eee, jeszcze pięć i bym sobie kupił coś ten. Albo nie, miecz sobie kupię lepszy. Lava Sword, Fire Aspect sobie zrobię. Lisiczka, shiftuj! Idą nas dopaść. To nie mam pieniędzy, żeby się z nimi bić.
Mam miecz. O, ja cię kręcę, przestraszył mnie.
Ale mnie wystraszył.
<laughs>
No, ona. O, biją ją.
Fajnie, jest zombie. Fajnie, wpuścili nam tutaj mnóstwo zombie.
Zombie ją zabiły?
O, on tu jest, uważaj. Zrzuca nam zombiaki. Nie, zabiła... Zabił ją ten wampir właśnie, ten, ten tutaj. Który zamienia się w formę...
Jak mi buguje tych ludzi normalnie, kurczę.
O! Udało mi się, zabiłam go!
O. To dobrze.
Zamknąłeś drzwi?
Tak. Są zombiaki tam.
Czy co, ubiorę się lepiej?
Burning Blade dostałem. Co to jest?
Co?
Co to jest Burning Blade? E, Fire Aspect jeden.
Y, płonące ostrze.
Aha, okej.
Palące się.
Dobra. To mam już jakiś lepszy mieczyk i...
<laughs> Mam zero golda. <laughs>
Czemu?
No bo kupiłam... Y...
Wszystko wydałaś? A ja mam jeden, w ogóle ten jest lepszy, nie wiem, czemu się odzywam.
Uważaj, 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 ktoś tu jest. Otworzył, na... Otworzył drzwi, żeby nam się ten...
Albo chciał tu wejść. Musisz chyba odshiftować, żeby zamknąć. Nie wiem.
Nie mogłam trzymać tego. Uważaj, tam jest...
Teraz jesteśmy na... Teraz... Ty jesteś na jakiej wersji teraz?
jeden dziewięć cztery?
Czyli ty ten, czyli u ciebie jeszcze... Ale to czekaj, teraz serwer będzie na którą? Chyba na najwcześniejszą jest serwer, nie? W sensie, że działa to klepanie na najszybsze jak się da tylko, nie? Czy to z, z odczekaniem z jeden dziewięć będzie teraz P V P?
Yy... Nie, nie ma odczekania.
Nie, nie ma właśnie.
Zależy jak sobie ustawiam. Okej. O, mamy tu diaksowego gościa!
Jak my to chyba wygramy. Cześć kolego.
Niech nam pomoże, to będzie dobrze.
Jak on jest chyba... O nie.
Hmm.
Jak on jest chyba... Ja muszę dostać z nim, bo ja się źle czuję.
<laughs> Muszę stać z nim, bo się źle czuję.
No.
Też słyszałeś creepera, tak jakby?
Tak, no, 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 tak jest. No.
Wave of zombies has spawned. Co się dzieje? Nie warczeć mi tu! Co się dzieje? Nie warczeć mi.
Horror. Trzeba uważać, bo oni też mogą tutaj zniszczyć i wejść przez...
Biega tu, biega. Oni nas powinni widzieć, bo oni obiegają po takiej górce obok nas, bo ja to widzę przez to, że nie mam tego blindnessu. I oni mają, wampiry mają night vision, nie?
No, mają.
No, no to powinni nas widzieć, nie wiem o co chodzi, jakieś nutki. O, dał mi zbroję!
Dostałeś...
Z żelazną mi dał! Jak on mnie uwielbia chyba.
<laughs> O, ja dostałam hełm.
Gdzie jest hełm mój?
<laughs> Ja też dostałam taką zbroję.
Ja nie mam hełmu. Gdzie jest hełm mój?
Ja, ja dostałam.
O, i rzuca mi mój ten hełm. Nie, jak, jak to jest nasz kumpel normalnie.
Pokłoń się mu.
Napisałem mu takie, takie typowo cebulackie say hi to YouTube. Dobra. Jesteśmy na ironowo.
On coś jeszcze mi chce dawać.
Lisiczka, lecimy w to. Musimy to wygrać. Kurde. Coś mogę sobie kupić fajnego? Golden Apple. Take. Nie, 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 nie. Nic z tego nie potrzebuję. Tego, tego Godkita myślisz, że da się uzbierać kiedyś w tej grze?
Jeżeli jesteś e, kimś, kto ma rangi wykupione, to pewnie tak. Widzisz, że on ma. On zaczyna z diaksowym.
No, rangi tak. Down, down, down. To jest dwanaście coins. O, no, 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 coś się dzieje, coś się dzieje. Szkoda, że nie możemy na przykład sobie żołnierza zespawnować czy czegoś, co będzie ten szło w stronę tych, tych. Jaki on jest odważny.
<laughs>
Będziemy jego kobietami, on będzie ten.
Okej, mi pasuje. On wyszedł, zostawił nas.
Gdzie on wyszedł? Jak on mnie wystraszył, że nas już nie lubi.
Zbierać... Okej, jest. Nie, on chciał tylko pozbierać sobie więcej końców.
Ile kosztuje koks? sto. Ja.
Stówkę kosztuje złote jabłko.
No nie, to mnie jeszcze nie stać na takie rzeczy. W ogóle nie potrzeba mi żarcia chyba na razie. Ale Regeneration bym sobie może kupił, albo Strange'a, o Boże, z sześćset. Nie, dobra, nie, nieważne. Nie mówiłem nic. Co się stało? Czemu jesteśmy niewidzialni?
Y jesteśmy teraz tymi
Z zombiakami?
mm, szkieletami. Jak, jak dla mnie.
Szkieletami. Znaczy ja nie widzę nas, my się robimy niewidzialni. Mam coś chyba zbugowane z teksturami.
Mhm, mam osiemdziesiąt pięć golda jeszcze.
Akurat tutaj tak.
Mam dziewięćdziesiąt siedem.
Ja osiemdziesiąt jeden.
Brakuje mi tylko troszkę.
A co kupujesz teraz?
Myślę, że kupię sobie koksa.
A no, rozważnie.
<laughs> Jak mi się podoba, jak robisz ten głos.
Teraz nie będę robił przez, jakiś, przez jakąś chwilę, żeby go zaczęło brakować.
Dostałeś miecz. Ja też dostałam miecz. Uważaj!
Padł. Żyjesz?
Tak.
To mnie nie stać.
Kupię sobie tego koksa.
Chciałem jakąś regenerkę w ogóle. Ja też sobie kupię koksa w takim razie. O, co dostałem? Marchewkę, golden carrot. Co ona robi? Nie wiem.
Nie wiem. Zawsze ją dawałam koniom.
Otworzyć to i zabijać te zombiaki? Tak dla kasy?
Jeżeli myślisz, że dasz radę, to tak.
Ja nie dam rady.
On dał nam y, mieczyk z sharpnessem jedynką.
On tu jest cały czas?
Mhm.
Bo on jest cały czas z siedemkami się czuję, jakbym był sam w
O!
Co się dzieje?
Nie wiem!
Odwraca nam głowę. Dobra, wbijają tu. Idą te wampiry.
Odsuń się. Dostałam potkę.
Ktoś wyszedł od nas?
On wyszedł, żeby ich zabijać. Zaraz wróci, mam nadzieję. Ach. O nie! Wampir, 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 wampir! Dwa wampiry! Trzy wampiry! Nie, nie! Wejdź na górę!
Koks, koks, koks! Zjadłem koksa! Godsword! Kurde, miałem jakiegoś God, Godsworda w ogóle.
Nie mogłam go ten! Nie mogłam zjeść koksa!
Diamentowy miecz! Ja zjadłem, ale miałem, miałem diamentowy miecz przez chwilę. Ale ten, potem się jakoś zrobiło za dużo ich tam. Kurde, ale ładnie wyszło, nie no, my jesteśmy nawet dobrzy. Znaczy ja jestem nawet dobry w to, jak z tobą jestem.
<laughs> Zaraz trzeba... Zginąłeś, tak?
Tak, no.
No cóż, teraz, żeby uhonorować naszego kolegę, trzeba znaleźć domek, w którym byliśmy i go zabić.
Tak, aby wspomnieć jego pamięć. Z- Znowu zrobiłem ten głos.
Nie no, no przecież nie może zginąć od kogoś innego, tak?
Ja widzę ten domek. Chyba to jest ten.
Ja nie.
Gdzie jest ten domek? Gdzie jest mnóstwo zombie na maksa?
To był taki mały domek z sianem. Nie?
Chyba tak. No wbijajcie tam! Wy mudżahadziby zombiaki, kurde. Nie wiem, gdzie oni są. Wyrzucają mnie. Ale padają. Więc chyba jest dobrze.
Fajnie, zaraz mnie zabije.
Hmm. Dobra, posyłamy te małe zombiaczki.
Nie, oni są teraz jako szkielety i ja ich nie widzę.
Znalazłam trzy osoby, które są... Y, o, o Boże! Znalazłam trzy osoby, które y, siedzą obok siebie.
Wyciszyłem się na sekundę, pies mi wszedł do pokoju, więc będę się starał nie odzywać tak, żeby było go słychać. Bo on teraz będzie y, musiał wypluć się w kołdrę.
Mhm. Chodź tutaj do nas.
I ja się, ja biegam cały czas teraz, tylko muszę znaleźć was.
Idź w miejsce, idź w miejsce, gdzie widać bardzo dużo zombie i postaraj się...
A ja mogę tą strzałkę rzucić teraz? Ile ona kosztuje? Jeden. No to ja mogę chyba.
Możesz, ale ona ci tylko pokazuje, gdzie może iść, do najbliższego.
Dobra, nieważne. Na shaderach jej nie widać. Chyba będę musiał wyłączyć te shadery. Będę fair przy okazji. <laughs> W końcu.
Myślę, że one ci bardziej przeszkadzają ostatnio niż...
Ej, no jest. No nie widzę graczy, więc... A tu mam ich zabijać, więc... Przeklepać te dziurki, w których są ludzie. Ale to są nasi.
Zabijam kogoś! Dobra, pomogłam zabić.
Wbijam na samą górę. Mogę tu na kogoś zeskoczyć.
Ja muszę się trochę zregenerować i jeszcze raz wykupić super siłę. Wykupuj sobie super siłę i super regenerację.
Okej.
To myślę... O, zginął.
O, teraz widzę na przykład kolesia właśnie, który jest szkieletem, ale to nasz, on jest dopiero... No i co, i te wszystkie zombie nagle przestały atakować, więc ktoś tu umarł, no masz rację. Ile jeszcze? Dwóch zostało, dwójkę zostało. Jesteśmy w stanie to zrobić, myślisz?
Myślę, że tak.
To ja sobie włączę Batforma, jeżeli mogę. Stać mnie, mam czternaście.
Wiesz co? Szukaj miejsc, w którym jest ten.
Batform, poczekamy na Batform. Pokażę wam, jak się lata. Kurde. Odpalam skrzydła. I Batform? Nie? Łóżko dostałem, co się stało?
O, wygrali! Nie, wygrali.
Nie, Survivors, dobra. No to wygrana, przegrana.
Yy, skończył się czas.
Ale ładnie nam to poszło. Jestem z nas dumny.
Fajna gra była, fajnego kolegę znaleźliśmy.
No, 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 no. Fajne itemy dawał.
O kurde. O, znalazłam Mystery Boxa, jeszcze na koniec odcinka otworzę. Gdzie jest ten Mystery Box?
Tak?
O. Otwieram.
O kurde.
Co wypadnie, co wypadnie, co wypadnie?
Oglądamy, co wypadnie lisiczce. O, jakiś hat. Koala.
Yy, tak, czapka z koalą.
<laughs>
Czekaj, pokażę ci nawet. Nie, nie tu. Yy, jest. A chcesz zobaczyć coś fajnego?
Genialne.
Patrz na mnie.
Co to jest? Czemu ty klaszczesz? G G W P! G G W P i klaszczesz, nie wierzę, nie? O co chodzi?
Fajne, nie?
Boże, no masakra. Ten, po prostu on, oni mają takich programistów. Ciekawe, ile taki programista to zarabia. Dobra, to wracamy tam i się żegnamy, chodź.
Okej. A ja robię kolorową podłogę, jak chodzę.
Ja też tak chcę.
Trzeba więcej grać. Dobra, jako koala się pożegnam.
Okej.
Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Oczywiście wpadajcie do Pastirola.
Teraz ja, tak? <laughs> Mam nadzieję, że...
Tak, możesz.
Okay, także komentujcie, subskrybujcie i zapraszam was na kanał Lisiczki. Mam nadzieję, że wam się miło oglądało. Do zobaczenia. Cześć.
Trzymajcie się, pa pa!